Abyssus znajdujący się w Energylandii to wyjątkowy rollercoaster klasy Double Launch Coaster, co oznacza, że prędkość będzie Cię zaskakiwać nie raz, ale dwukrotnie poprzez podwójny wystrzał. Prędkość maksymalna dochodząca do 100 km na godzinę. Abyssus to nie tylko kolejka górska, to podróż przez emocje, prędkość i ekscytację. Czy jesteś gotowy na dwukrotne doprowadzenie do ekstremalnej prędkości? Przygotuj się na podróż, która zostawi Cię z niezapomnianymi wspomnieniami i uśmiechem na twarzy. Nie zapomnijcie zostawić subskrypcji, aby nie przegapić kolejnych rollercoasterów, parków rozrywki i aquaparków.